Witam wszystkich. Tak jak obiecałem, zaprezentuję dzisiaj, jaką karmę oraz produkty będziemy używać w sezonie 2023. Tak jak wielu gdzieś tam do mnie dzwoniło, pytało, co będziemy używać. Mówiłem, że pojawi się filmik, więc gdzieś go tam nagrywam. No zacznijmy. W tym roku będziemy używać konopi z Verselagi. Do tego mamy karmy z Verselagi energetyczną, Jerry Championa i chyba to wszystko. No gdzieś tam z firmy aidi mamy cały pakiet lotowy, który kupiliśmy u pana Marka Czaski. No gdzieś tam 2-3 tygodnie przed sezonem, no można powiedzieć już powoli gdzieś tam dosypujemy, ale gdzieś tak głównie na 2-3 tygodnie przed sezonem w ogóle zaczniemy stosować już tylko te karmy w hodowli. Więc mam otwarty worek, to pokażę mniej więcej. To jest Winter Roost karma, którą, no to jest taka wielosezonowa. Ona coś takiego, tak wygląda. No to jest taka wielosezonowa, bo gdzieś tam jest opis tej karmy, że można ją stosować podczas pierzenia, zimą. No taka karma wielosezonowa, jak przed chwilą mówiłem. Tutaj już też zaczęliśmy Jerry gołębiom podawać. Więc no tak wygląda Jerry, jak ktoś nie wie. No co mogę powiedzieć na temat tych karm? No gdzieś tam 2 lata temu zaciekawiła mnie ta marka tych karm, tych produktów. Gdzieś tam podjęliśmy w tym roku decyzję, że no próbujemy, więc można powiedzieć, że przewróciliśmy cały nasz system lotowania oraz produktów do góry nogami, bo zaryzykowaliśmy, można powiedzieć, firmie aidi. Wcześniej używaliśmy tylko karmy z Verselagi. Produkty były tam z Centrum Zdrowia, z TJW, no kilka marek, więc gdzieś tam patrząc na zeszły rok, doszliśmy do wniosku, że po prostu po iluś lata stosowania jednej karmy i produktów, no jakiś czas na zmianę padło właśnie na firmę aidi. W zeszłym roku też mieliśmy jedną, bo nie było Hirna jedynki, Hirna dwójki. Używaliśmy z jedną z polskich firm, bo ktoś mi tam polecił, że tak powiem. No i nie byliśmy jakoś super zadowoleni z tej polskiej firmy, nie chcę mówić jaka to jest. Gdzieś tam się zraziliśmy, doszliśmy do wniosku, że wracamy tylko znów na sezon lotowy na karmy zagraniczne, bo tam poza sezonem lotowym no dajemy Flornasa z Goldwina, no ale gdzieś tam wydaje mi się, że te karmy polskie Są ciut słabe, może wielu mnie ludzi zlinczuje, no ale to jest tylko moje zdanie. No niektórzy robią mistrza i nie mistrza na polskiej karma, my gdzieś tam twierdzimy, że no w naszym wypadku no nie ma rezultatu na polski karma. Co mogę powiedzieć? No gdzieś tam na początku sezonu, na tych krótkich lotach, no głównie będzie podawany mix 1, bo to jest taka karma bardziej na krótkie dystanse. Później mamy mix 2, no to już tam będzie 300 i zwyż podawany. Później jest mix 3 i daleki dystans, no to już jest typowo na karma na dalekie dystanse i to, no tutaj też mamy gryty z aidi. Tutaj mamy przesypany gryt też z AD'ego, właśnie go karmimy nim gołębie teraz. Powiem Państwu, że naprawdę zapach tego grytu oraz wygląd i jak go gołębie jedzą, naprawdę rewelacja, można powiedzieć. No jak dla mnie jeden z lepszych grytów, jaki mieliśmy na hodowli. Przerabialiśmy tych grytów bardzo dużo. No ale ten to jest rewelacja. No mamy go przesypane wiadro z tego grytu, bo głównie dajemy ten gryt gołębiom. Nie, tu widać, nie wiem czy widać, bo się odświetla. Z tej marki. No ale gdzieś tam w programie lotowym są też gryty z firmy aidi, więc no będziemy używać to. No ale powiem Państwu, że jak kupiliśmy go, bo przyjechał kurier, wiadro było pęknięte, musieliśmy przesypać, no i nie chcemy go tam otwartego, bo wiadomo nakurzone i to, nie chcemy gdzieś to tam podawać w sezonie lotowym takiego grytu. No ale powiem, rewelacja, o, po prostu zapach, wygląd tego grytu, tak jak pokazałem, po prostu rewelacja. Tutaj mamy drobne nasiona. No, co mogę powiedzieć na temat tych karm? No, na ten moment tyle co <laughs> leżą gdzieś tam wyniki będą, czy będą wyniki, czy nie będą wyników, to się okaże na koniec sezonu. Też zaprezentuję mniej więcej produkty, no tak jak mówię, no to nie jest żadna współpraca, tylko gdzieś tam podjęliśmy decyzję, żeby coś zmienić w hodowli. No i właśnie padło, że tak powiem, na tą karmę i no zobaczymy. No za chwilę Państwu zaprezentuję, jak wyglądają produkty. Tak prezentują się produkty u nas na sezon 2023. Jest ich tylko 9. Gdzieś nam w dużej mierze właśnie chodziło, żeby tych produktów było jak najmniej. No co mogę powiedzieć? No wyniki w Polsce czy w Europie na tej marce czy produktach są osiągane, więc jak dla mnie jest podstawa, żeby przetestować to w 100% u nas na hodowli.
Tak naprawdę no, w pewnym sensie jest ryzyko, że może pójść coś nie tak, nie zrobimy wyniku czy coś, no ale to co roku jest, podejmując jakby rękawice, takie ryzyko. Więc no, dla mnie jest podstawa, żeby to przetestować, jak patrzę na wyniki innych hodowców, przetestować tą markę, tak, że tak powiem, u siebie. No tutaj mamy Calcium Forte, to jest taka mieszanka minerałów. Tutaj mamy Omega plus olej. No jak dla mnie rewelacja, jest używane tylko pół litra przez cały sezon lotowy oleju. Do tego no, probiotyk, no wiadomo na co działa probiotyk, no, mikstura bakterii probiotyczny, Recup Fast, no to jest elektrolit i uzupełnienie jakby energii po locie. Więc jak dla mnie no fajny produkt, no jak dla mnie chwilę można się zatrzymać dłużej przy białku, z tego względu, że my w hodowli używaliśmy co roku, można powiedzieć, kurze jajko oraz białko z jakieś tam typowo dla gołębi. No tutaj jest to białko skonstruowane na właśnie jajku kurzym. No ogólnie białka jajecznego, że tak powiem, no nie doczytałem się jeszcze też, że tak powiem, w składzie, czy to jest kurze jajko, czy jakie. No ale gdzieś tam jestem po szkole gastronomicznej i wiem, że właśnie wszystkie białka są wzorowane na tle białka kurzego, więc sami gdzieś stosowaliśmy jedno jajko prosto od naszych kur w hodowli zawsze na karmę, gdzieś tam zawsze do tego jakiś produkt, żeby to wchłonęło, dobrze przyległo. Więc tu jest, można powiedzieć, miks białka zwierzęcego i jajecznego. No eliksir, no to jest eliksir 20 ziół, różnych ziół i roślin. Jak dla mnie no ciekawym produktem też jest Szelest, z tego względu, że to jest skoncentrowana mieszanka witaminowa, która podobno 100% wchłania się do gołębi. No i wiadomo, reszta co, no nic więcej na te produkty nie jestem w stanie powiedzieć do momentu, aż nie zacznie się sezon i nie zaczniemy tego stosować. Więc to tyle na dzisiaj. Też tam wrzucę jakiś filmik, myślę jeszcze w tym albo zaraz po święta. Co tam słychać w hodowli. No teraz chciałem zaprezentować tak naprawdę jak będzie wyglądał nasz sezon pod względem karm i produktów. To tyle. Jeśli podobał się Państwu filmik, łapka w górę, można zostawić subika. Też jeśli ktoś by chciał coś wiedzieć, można pisać w komentarzach, dzwonić, więc 503 444 016, albo jakby ktoś chciał młodę, to też już można powoli się odzywać. Więc dzięki, cześć, na razie.